Spójrzcie, mamy pierwszy śnieg. A ja, słuchajcie, siedzę tu przy kalendarzu, praktycznie polakierowałam, już wszystko jest tak piękne, za chwilę go, przynajmniej mi się podoba, za chwilę go poskładam i jeszcze takie mam drobne rzeczy do wykończenia. Tu jest pobojowisko. No jestem zachwycona. Są oczywiście jakieś niedoróbki, ale poszło mi lepiej niż się spodziewałam. Pokażę Wam, jak zrobić taki kalendarz, ale na drugim kalendarzu, który będę robić dla Glorii, no to na pewno jeszcze potrwa. Ten kalendarz robiłam około dwóch miesięcy prawie. Oczywiście, no ja nie mam dużo czasu, no ale tak wiecie, dłubałam co jakiś czas, no i dużo mi zajęło, więc tamten też pewnie będzie taki czasochłonny. Cześć, witajcie. Dzisiejszego vloga zaczynam od tego, że lecę po paczkę. Gloria mi śpi w domu, ale mam paczkomat dosłownie pod blokiem, nawet nie przechodzę przez drogę, więc uważam, że nic się złego nie stanie, jeśli to załatwię szybko. O, jest cicho. Ale nabłociłam. A przesyłka z wydawnictwa Altenberg to nie jest <laughs> żadna, wiecie, współpraca ani reklama. Po prostu się cieszę. Pokażę Wam za chwilę, jaką książkę zamówiłam. W ogóle ja uważam, że to wydawnictwo to jest super. To jest super dowód na to, że książki mogą wyglądać współcześnie, bo one są tak fajnie wydane. Mam, mamy kilka książek w domu z tego wydawnictwa. I no wyróżniają się. Książki z tego wydawnictwa się wyróżniają. Więc bardzo Wam polecam, zwróćcie sobie uwagę. Bardzo często e, to wydawnictwo podejmuje współpracę z youtuberami. Właśnie. E, natomiast no, byłabym ciekawa jakichś też innych książek e, w ich wersji, nie tylko właśnie we współpracy z youtuberami, bo no fajnie, robią taką fajną graficzną robotę, na to się chce patrzeć, chce się to przeglądać, chce się to czytać. Naprawdę fajne. Inaczej, słuchajcie, to jest o pracy, jak pracować inaczej. Jak pracować mniej, a lepiej i przyjemniej. No z radością sobie poczytam.
Widzicie, jakie to jest ciekawe, kolorowe. No z chęcią sobie poczytam. Najbardziej mi się podoba to, że książki Radka Kotarskiego są poparte jakąś konkretną bibliografią. Wiecie, to nie jest takie... Mm, to nie jest coachowanie, tylko to jest zebrane różne badania, różne wyniki badań. Wow, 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 tu jest nawet jakiś... <laughs> No tego się nie spodziewałam. O, to jest ciekawe. Sowy i skowronki. A tu proszę, tutaj mamy delfiny, lwy, niedźwiedzie, wilki. Co to jest? A zobaczcie, tutaj jest jeszcze wczesny skowronek, późny, kos, wczesna sowa, późna sowa. Popatrzcie się. No, fajnie, ciekawe. Z chęcią przeczytam. A w ogóle wiecie, co mi się stało dzisiaj? Co mnie spotkało rano? Zaraz może uda mi się zrobić sobie jeszcze kawę, zanim Gloria wstanie. Mam tutaj e, donata, bo wczoraj zamówiłam zakupy z Everly, ale nie nagrywałam wam tego, bo już było w sumie późno. W ogóle pani... Pani... Ha, miałam na liście makrelę wędzoną i nie napisałam, żeby nie szukać zamiennika, bo uznałam, że jak będzie inna makrela wędzona, to spoko. I dostawca zamienił mi wędzoną makrelę na wędzonego łososia. Masakra. Ale no, opowiem, może kiedyś Wam nagram filmik o moich wpadkach z Everly, różnych dziwnych historiach. Natomiast ogólnie polecam to. Wiecie, to są wciąż zakupy pod drzwi, z jakiego sklepu chcecie. Wciąż jakby jestem na tak i korzystam z tego dosyć coraz bardziej systematycznie, naprawdę, coraz bardziej jakby um, mi się to podoba. Natomiast no niektóre rzeczy, co mi się zdarzają, to szok. No, ale co dziś mi się rano zdarzyło? Wyobraźcie sobie, że ratowałam modliszkę. Kurczę, straszna rzecz. W ogóle y, jedna z tych modliszek, takich silniejszych, y, została, one przechodzą wylinkę. No i niestety Dawid im daje czasami karaczany na zapas.
Co nie jest dobrym pomysłem i ogólnie tak się nie robi, ponieważ kiedy robale przechodzą wylinkę, to są bardzo wrażliwe. No i wyobraźcie sobie, że ta jedna modliszka, coś jej nie poszło z wylinką, spadła na dół, bo one zwykle wiszą do góry nogami, spadła na dół, nie do końca wyjęła nogi i zaczęły ją te karaczany jeść. Wygoniłam te karaczany, przesypałam. W ogóle ja takich rzeczy raczej nie dotykam, ale zrobiło mi się żal tego robaka. Uff, nie będę już wchodzić w szczegóły, co tam jej ugryzły. Ale to takie malutkie karaczany, dzieci karaczany. E, I pomogłam jej wyjść z tymi nogami, ale wygląda bardzo źle. Z silnej modliszki stała się bardzo kiepsko wyglądającą modliszką. Tak naprawdę chyba, chyba dogorywa. Także smutna historia i w ogóle żal mi jej, no. Powiem wam, że nie spodziewałam się, że będzie mi żal robaka, no ale żal mi jej. Także wyciągnęłam też karaczany od tych pozostałych. No takie malutkie karaczany, nie że takie duże, ale one są. Wyczuły chyba moment słabości i nie no, okropna historia. Dobra, robię kawę i się do Was później odezwę. A nie mogę czytać, bo chcę jeszcze pomontować filmy. Na pewno zauważyliście, że zaczęłam Wam w pewnym momencie więcej wrzucać, bo <laughs> zaczął się grudzień, a tu jeszcze zaległości z poprzednich tygodni, więc tak stwierdziłam, nie no, trzeba spiąć poślady i to wrzucić, no więc wrzucam. No więc jeszcze muszę coś pomontować, powrzucać. Jeszcze kurs wrzucam cały czas już od kilku tygodni, więc jeszcze kurs, kurs chcę zrobić. No, trochę sobie narzuciłam takie e, większe tempo. Słuchajcie, mam dziś dużo szczęścia, bo Gloria mi dużo śpi, polakierowałam kalendarz. E, wciąż jeszcze nie jest skończony, ale już jest bardzo blisko końca. I chciałam Wam pokazać mój kalendarz adwentowy, który w końcu kupiłam. Myślałam e, o czekoladkach, ale powiem Wam, że Lindt ma te same kalendarze co roku, a już miałam dwa, więc nie chciałam tego samego kalendarza. I kupiłam kalendarz Milki z Biedronki. Mm. No nie wiem. Stwierdziłam, a kurczę, jakoś nie czuję aż tak tego ducha świąt. Nie chciało mi się nawet tego kalendarza szukać. E, chciałam mieć jakieś czekoladki. Myślałam, że kupię po prostu sobie jakieś czekoladki, ale ja chcę jednak otwierać okienka do żadnych. Że chcę mieć okienka, chcę mieć niespodziankę. No i jest taki. Mówię Glorii, że potrzebuję chwili na zmontowanie vloga. Tak? Ona mi mówi, że to mnie będzie kosztować. No ale zmontowałam. I chyba mamy więcej chusteczek, bo niektóre zostały podzielone na pół. Nie, nawet nie jest tak źle w sumie. A opowiadaj, co ty masz? Ja...
To jest sanek.
Sanek?
Sanki?
No. Kto jedzie tym zaprzęgiem?
Mikołaj z czapką śmieszną.
<laughs> No kto zrobił czapkę?
Mama.
Ja zrobiłam czapkę, Laura ładuje prezenty.
Właśnie.
A tutaj jest nasz renifer.
No, <laughs> latający skrzydłami.
Laura wymyśliła, że pteruś się najlepiej sprawdzi. Bo ma skrzydła. Był koń, był tyranozaur. Au, Gloria, ty zbóju. Ale niestety one się nie sprawdziły. Nie mamy jelenia. Znaczy tego, yy, renifera. Przecież jelenie nie ciągną sań.
Słuchajcie, bo nie mogę znaleźć od tego przodu.
Gdzieś będzie dziób. A co, chcesz dwa zaprz- za, do zaprzęgu za, zapiąć? Czy co? Czy zmienić?
Nie, nie, bo ten też musi być tu.
Możesz... A, też mu chcesz zrobić skrzydła. Okej. Ym. No to rzeczywiście nowoczesny zaprzęg, albo prehistoryczny. Może tak kiedyś Mikołaj woził prezenty, jak były dinozaury.